Hej, cześć siemaneczko, z tej strony Krewetunia S S O, a dzisiaj witam Was chora, bo chora, ale witam Was na środowej aktualizacji i po raz jeden z nielicznych widzimy się w środę na środowej aktualizacji. Myślę, że spoko sprawa, ja się cieszę mega. I co? Ostatni tydzień święta jeździeckiego. Stety, niestety, święto jeździeckie dobiega końca. Więc przeczytajmy sobie szybko, co jest w aktualizacji i potem zabieramy się za zadania, bo nie mogę się doczekać, jak się ta fabuła potoczy. Więc tak, weź udział w ostatnim tygodniu święta jeździeckiego. To jest finałowy tydzień, ostatnia szansa, by zobaczyć wszystkie dostępne atrakcje, zanim święto zniknie aż do kolejnego roku. Więc ludzie, kupujcie konie, jeżeli chcecie, bo będziecie długo czekać, żeby znowu wróciły. Co nam się dzieje? No to tak, mamy podwójne punkty doświadczenia dla konia we wszystkich wyścigach świątecznych, więc to jest idealny moment, żeby sobie wytrenować konia. Naprawdę mega opłaca się to teraz właśnie robić. <clears throat> Konfrontacja z Sabine. Jeźdźcy dusz dobrze wiedzą, że bezpośrednia... Ojejku, przepraszam, uderzyłam w mikrofon. <laughs> Jeźdźcy dusz dobrze wiedzą, że bezpośrednia konfrontacja z Sabine to nie jest dobry pomysł. Dołącz do nich, aby dowiedzieć się, co Sabine kombinuje. Alex ma plan, który bez twojej pomocy się nie powiedzie. Masz na tyle odwagi, by przejrzeć intrygę Sabine? P S. Słyszeliśmy, że za zadanie można dostać więcej punktów doświadczenia dla gracza. Pośpiesz się jednak, bo święto już prawie dobiegło końca. O, więc bardzo fajnie. Więcej punktów dla gracza, mile widziane, żeby poziom troszeczkę sobie podreperować, bo kurczę, <laughs> brakuje mi dużo do dwudziestego drugiego. Pościg. Gdy już odgadniesz zamiary Sabiny, podda cię ona próbie. Jak sobie poradzisz w tym wyścigu z mrocznym jeźdźcem? Postaraj się ją dogonić. Możesz wracać każdego dnia, by odebrać nagrody i podjąć wyzwania Sabiny. Ostatnia szansa na zakup y, ekskluzywnych zwierzaków i koni święta jeździeckiego. W przyszłym roku wrócą. Nie dotyczy to jednak koni lipicańskich, więc jeżeli ktoś chce lipeczka, pięknego, ukochanego mojego lipeczka, to zachęcam was do zakupienia właśnie teraz. Bo później już papa i nie wrócą, żeby nie było zdziwionka, tak jak czasem ludzie robią, że o, konie mają nie wrócić, a potem jest jak to nie wrócą? No właśnie dlatego warto czytać aktualizację, kochani. Co potem? Tworzenie więzi z końmi. Pracuję nad tak zwaną inicjatywą tworzenia więzi z końmi. Chcemy, by każdy nowy koń był niczym początek ekscytującej podróży. Nasz zespół ma wiele pomysłów dotyczących tego, jak pomóc graczom odkryć i wyrazić ich osobowość wierzchowców. Osobowość ich wierzchowców, przepraszam. Na początek dodaliśmy możliwość modyfikacji wieku i płci. Potem przetestowaliśmy nowe okno zakupu koni przy pomocy połowy naszych graczy. Teraz wszyscy mogą korzystać z nowego okna zakupu koni w przypadku zwierząt sprzedawanych podczas święta. Bardzo chcielibyśmy poznać Twoje zdanie, zanim wprowadzimy tę funkcję dla wszystkich naszych wierzchowców. Moje zdanie jest takie, że jest to przepiękne i absolutnie czarujące i niesamowicie mi się to podoba. Więc takie jest moje zdanie. A w przyszłym tygodniu wracają koniki Pasofino, w sensie wracają, bo przez przypadek zostały dodane. <laughs> Więc myślę, że spoko sprawa. Zabierajmy się już do questików.
Bo tutaj stanęłam specjalnie niedaleko, żeby od razu je zacząć, także zaczynajmy. Wyścigi oczyszczają umysł. To jak dołączymy ukradkiem do grupy jeźdźców Sabine? Okej. Jest jedna sprawa, która mnie martwi. Jeśli zbliżę się do Sabine, mogę przestać je kontrolować. Chciałabym ją trzasnąć błyskawicą. Taką niedużą, ale jednak. Racja, też nie chciałabym stawać z nią twarzą w twarz po tym wszystkim, co zrobiła. A ty co myślisz o konfrontacji z Sabine? Zrobię to dla, dla strażników Aiden. Sabine nie ma z tobą szans, tego jestem pewna. Linda ma rację, a do tego Sabine jest tak zapatrzona w siebie, że w życiu nie będzie cię o nic podejrzewać. Okej. Powodzenia, sekretna agentko Juliet, puszcza oko. Dobra. W życiu nie będzie nas o nic podejrzewać. Damn. Slow motion, takie jak ona idzie, to jest, to jest specjalnie zrobione, jeszcze jakiejś epickiej muzyki brakuje. W sensie, pewnie jest epicka muzyka, tylko ja mam wyłączoną ze względu na prawa autorskie, ale zobaczcie, jak ona jest piękna. Totalnie jest śliczna razem z jej pięknym konikiem, jak są odnowieni. Proszę, proszę, kogo my tu mamy? Nie widzisz, że nie mam czasu? Przecież to oczywiste, że nie jesteś tu po to, żeby do mnie dołączyć. Zmykaj, Juliet, jasne, że wiem, jak masz na imię. Ja wiem o tobie wszystko. Tak właściwie to co cię do mnie sprowadza? Eee... Zacząłeś chodzić do siłowni. <laughs> Dlaczego? Chcesz zgapić moje treningi? Pff, ani mi się śni. Jak wiele rzeczy jest... Jak wiele rzeczy na Jorviku, tajemnice mojej siły są pilnie strzeżone. Daję tym miejscom alternatywę dla naiwnych i przesądzonych klubików, które się rozpanoszyły na wyspie. Nie każdy chce dołączyć do nieskazitelnego klubu noszących bransoletki psiapsiłek na całe życie. Oczywiście ci jeźdźcy nie mają szans ze mną i Khanem. Mogą sobie pomarzyć. Co, dziwi cię to, że nie mam tajemnic? A nie wydaje ci się, że gdybym coś przed wami chciała zataić, byłabym dyskretniejsza? Dobra, skoro nie chcesz mnie zostawić w spokoju, to przynajmniej się do czegoś przydaj. Zapewnij mi trochę rozrywki, Juliet. Zawsze hasasz z tymi kochającymi Aiden jeźdźcami duszy. Ale czy dasz radę osiągnąć taki poziom jeździectwa, o którym większość może tylko pomarzyć? Pokaż, na co cię stać. Zrób to, co robią ci jeźdźcy i zademonstruj swoje umiejętności. Jeśli zrobisz na mnie wrażenie, być może będę się z tobą ścigać. Czyż to nie będzie wspaniała zabawa? Świetna. Widziała, wiedziałam, że się zgodzisz. Ciekawskie niewiniątka najłatwiej złamać. Myślisz, że to nie ty? W takim razie udowodnij. Nie, nie będzie żadnego ujeżdżania. Myślę, że się nie nadajesz. Przejdź ten tor z przeszkodami. Daj sobie wszystko. Jeśli ci się uda, może dostaniesz drugie wyzwanie. Damn, czemu ona jest taka toxic? Ten tor mi się nie podoba.
Ech, bardzo mi się nie podoba. W sensie tu nie można jechać tak turbo szybko. Ale w sensie nie lubię w ogóle... Ych, ych. No dobra, już udowodniła, <laughs> że jest lepsza. Nie, nie lubię takich parkurów, w, w których nie można jechać pełną prędkością strasznie. Jakoś mnie to tak frustruje, jak ja potem muszę tak zwalniać i jechać dwa na godzinę, tak jak teraz, o proszę bardzo. Za chwilę staniemy w miejscu, no kobieto. Dobra. O proszę bardzo, ukończone w czterdzieści sekund. Pewnie niektórzy zrobili to w dwanaście, no ale trudno. <laughs> Gratulacje, udało ci się dotrzeć do linii mety. Co, oczekujesz oklasków? No to musisz się jeszcze bardziej postarać. Pierwszy test udało ci się zaliczyć, ale co z drugim? Większość jeźdźców tu poległa, a ty wykonaj slalom dookoła tych słupków. Szybkość ci tutaj nie pomoże. Tam mi szybkość pomogła? Kobieto. Dobra, slalom. Mam nadzieję, że słupki nie są te takie z rodzaju, co dodają plus dziesięć sekund za każde potrącone słupisko. Halo! Nie podoba mi się to, co się tu wydarzyło. Te słupki mają taką, te hitboxy trochę takie za duże. I przez to momentami uderzam w słupek, pomimo że właśnie, proszę bardzo, klinuję się w słupku stojąc obok niego. Jeszcze w drugą stronę, no litości. Dobra, na spokojnie, nie będę się spieszyć, nie będę się denerwować. Głowa mnie boli, nie mam na to siły. <laughs> Dobra. I tędy wracamy, tak? Tak. Dobra, daliśmy jakoś radę. Nie wiem, slalom. Mi się podobał ten slalom, co był przy stajni Moorland kiedyś. Nie wiem, czy ktoś go kojarzy. To ja go strasznie lubiałam. Dobra, gdzie jest yy, ta wredna baba? Dzień dobry. Sabine. Hmm, udało ci się. Może ci druidzi jednak czegoś cię tam nauczyli. Też tak sądzę. To była tylko rozgrzewka. Kolejny test to dopiero wyzwanie. Wykaż się, a może zacznę cię traktować poważnie, ale najpierw porozmawiajmy o pewnej sprawie. Żałosne, nie? To marne święto. Te wszystkie dekoracje i uśmiechnięte buzie to zwykła ściema. Słaba jak mokra tektura. Przyjrzyj się dokładnie, co widzisz. Jet wciąż niszczy środowisko, wlewając ropę na pola i zajmując nie swoją ziemię.
Kluby jeździeckie udają, że są takie przyjazne, ale w rzeczywistości skaczą sobie do gardeł. Niektórzy mogą to nazwać rywalizacją, ale tak naprawdę w grę wchodzi zwykła pogarda. Hasają sobie takie świętoszki, tylko gadają, och, nasz klub jeździecki jest najlepszy, jesteśmy jak rodzina. Uch, niedobrze mi się od tego robi. Na tej wyspie potrzeba prawdziwego klubu jeździeckiego, miejsca, w którym każdy może się wykazać, w którym każdy, wszyscy razem jeżdżą i wszyscy razem umierają. Damn, to brzmi źle. Gdyby tylko... Dobra, to nieistotne. Jorvik to mroczne miejsce, ale wszyscy udają, że tak nie jest, żeby tylko zachować pozory. Swoim, są w swoim urojonym świecie i unikają każdego, kto myśli inaczej niż oni. Może ich obudzimy z tego snu, dotkniemy fałsz i damy posmakować rzeczywistości. Nie każę ci sabotować święta, właściwie niczego ci nie każę. Jedynie cię proszę. Będziesz popierać ten fałszywy pokaz szczęścia? Czy zrobisz coś tak śmiałego, że nie będą widzieli, co się dzieje? Daj mi tylko znać, możemy też udawać, że ta rozmowa nigdy nie miała miejsca, a ty czmikniesz do swoich przyjaciół. Świetnie, miałam przeczucie, że jeźdźcy dusz jeszcze tak całkiem cię nie przekabacili. Pokażesz im wszystkim, co o tym myślisz? Tak? Sprawa wygląda tak. Nikt nie pilnuje świn na farmie Sunfieldów, a brama do ich zagrody jest strasznie kiepska. Ktoś mógłby bez problemu tam pójść i ją otworzyć. A świnie aż się proszą, żeby je wypuścić. Szkoda byłoby im nie pozwolić dołączyć do zabawy, prawda? Czy my naprawdę teraz zrobimy się mega wrednymi ludźmi w imię tego, żeby przypodobać się jakiejś losowej Sabine, która, która w sumie miałaby nas gdzieś? No dobra, będziemy niemili. Przepraszam was, świnki. Sabine ma rację, brama jest dość kiepska. Otwarcie bramy spowoduje kłopoty dla wielu osób, jednak z drugiej strony mogłoby być fajne. Mam pozwolić, żeby tak na mnie wpływała? Nie, ona jest zła. Mroczni jeźdźcy są źli. Nie wolno mi nawet myśleć o tym, by zboczyć z drogi Aiden. Tak czy siak to mój wybór. Wrócę do Sabine, nie zrobię tego. No, no sorry, nie będę wypuszczać świnek. Świnki Bogu ducha winne, one po prostu chcą wyjść, bo nie wiedzą, co czynią. Ciekawe, jakby się potoczyła ścieżka fabularna, gdyby się wybrało drugą opcję. W sensie, czy jest ktoś, kto ogląda ten filmik i wybrał drugą opcję lub ma zamiar wybrać drugą opcję? Chętnie bym się dowiedziała, czy coś to zmienia. A więc jesteś z powrotem. Ciekawe. Tak szczerze mówiąc, to jestem zaskoczona, że wciąż tu jesteś. Zrobiłaś to? Nie spodziewałam się, że to zrobisz. Ale jeszcze bardziej nie spodziewałam się, że mnie okłamiesz. Nie wiem, czy mi to zaimponowało, czy może mnie wkurzyło. Chyba jedno i drugie. Dobra, nie mam już czasu na tę zabawę. Pora wracać do innych jeźdźców. Muszę ich nauczyć prawdziwej jazdy. Co? Dlaczego tu jeszcze jesteś?
Co z tym wyścigiem? Boisz się, że cię pokonam? Pokonasz mnie? Zaraz ci pokażę. Pożałujesz tych słów, gdy Kahan, Khan i ja się z wami rozprawimy. Ty i Brave Attack nie macie szans. Jak chcesz, jedźmy stąd do otoczonego murem miasta Jarnheim i z powrotem. Żadnych gierek ani sztuczek, a tym bardziej żadnej pomocy ze strony twoich przyjaciół. Ale to nie jest wyścig, wiesz o tym. Nie masz najmniejszych szans, żeby mnie dogonić. Pomyśl o tym jako pościgu. Spróbuj trzymać się blisko nas, a może czegoś się nauczysz. Prawda, mój ognisty rumaku? Wiesz, że nie masz szans, prawda? Fajnie będzie zobaczyć, kiedy się złamiesz. Pamiętaj, że ja się w siodle urodziłam i stąd ta ogromna różnica pomiędzy mną a tobą. Ty jesteś w tym świecie przez przypadek. Do biegu? Start! pięćset punktów? Sekundę, bo mi aż komputer zaczął po prostu wiatraczki dodatkowo odpalać z tych emocji. Ja nie mogę! pięćset punktów! Niemożliwe, totalnie. Dobra, lecimy. No dobra, ale ona jest jakaś yy, na sterydach. Czy ja słyszę odgłosy lawiny? Tych kamieni zdecydowanie nie było. Którędy ona w ogóle jedzie? Ona ewidentnie coś tutaj czynić złego próbuje. <laughs> No, te kamienie, tak, na pewno, na pewno tutaj były. No, czyli wygrała ona, tak? Chyba że dalej się ścigamy. Może taką rundeczkę zrobimy, taką dookoła, tak siup. Gdzie ona jedzie w ogóle? Na tym zakręcie na pewno z taką prędkością nie da się wyrobić. Albo jednak się da. Aha, to nie jest beczka. Ale faj, fajny motyw, że te beczki tak się pojawiają. Według mnie to jest bardzo ciekawe. Tylko skąd one się tu wszystkie biorą, ha? Dobra, lecimy. Jezu, ale emocje. Ja się aż zestresowałam lekko tym wyścigiem. Bo kurczę, no my ją prawie doganiamy teraz. Ale te kamienie tutaj to są naprawdę rozpraszające. Gdzie ona jest? Bo jej nie widzę w ogóle. Halo? Aha, ona stoi na miejscu. Mhm. Jestem zaskoczona, że udało ci się dotrzymać mi kroku, tak mniej więcej. Weź te rzeczy, założę się, że nie włożysz ich, nie włożysz ich przy swoich przyjaciołach. Dlaczego tu jeszcze jesteś?
Dobra. To zostawmy ją może, weźmy sobie roślinkę i lećmy powiedzieć naszym przyjaciołom, co tu się wydarzyło, bo to było ciekawe. Nie było cię strasznie długo, martwiłyśmy się bardzo. Miałam już tam jechać i walnąć się błyskawicą. Alex przesadza, wiedziałyśmy, że dasz sobie radę z Sabine, więc co się stało? Czego udało ci się dowiedzieć? Rzuciła mi wyzwanie jeździeckie, udało nam się razem pojeździć, właściwie to było fajnie, było okropnie. Rzuciła mi wyzwanie jeździeckie. Więc to jest jej plan. Chce zebrać siły, żeby stworzyć jakąś grupę jeździecką. Ale w sumie to nie wyglądali, jakby się kiepsko bawili. Pewnie dali się nabrać na pochlebstwo i manipulację Sabine. Nie wiadomo, czy pojawiła się tutaj, żeby zrobić coś naprawdę nikczemnego. Cóż, na pewno nie jest tu po to, żeby zrobić coś dobrego. Po co tutaj przyjechała? Zbiera ludzi, coś organizuje. Pewnie szuka kolejnych ofiar, którymi będzie mogła manipulować. To mi się w ogóle nie podoba, mam strasznie złe przeczucie. Czas pokaże, czy oczarowała tych jeźdźców. Aha. No dobra. <laughs> No to co? To chyba wszystko w tej aktualizacji zobaczyliśmy. Wyścigi mają podwójny exp, to znaczy, bo sprawdzałam sobie już i zamiast czterystu jest osiemset punktów doświadczenia, więc bardzo fajny wynik. I co tu dużo mówić? <laughs> To by było chyba na tyle w tym odcinku. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie ocencie go, dajcie znać w komentarzach, czy bylibyście zainteresowani kanałem z innymi grami. I co? Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmikach. No i cześć! O M G, teraz zauważyłam, że wyścig z nią daje tysiąc expa. To jest chore. <laughs> To cześć!